Kiedy od długiego czasu mocno boli kolano, prędzej czy później pojawi się pytanie: co można zrobić, żeby szybko przestało boleć? Zaraz potem pojawiają się kolejne pytania. Może trzeba zrobić blokadę. Ale czy blokada jest bezpieczna? Czy nie zaszkodzi bardziej niż ma pomóc? Czy nie lepiej po prostu czekać? Z czego bierze się wśród pacjentów obawa przed tak zwaną blokadą kolana? Dzisiaj postaram się wyjaśnić, czym jest blokada kolana, kiedy warto rozważyć jej zastosowanie, kiedy rzeczywiście może być bardzo pomocna, a kiedy warto jej unikać. Ja nazywam się Jacek Grabowski. Od 30 lat pomagam pacjentom z bólem i ze schorzeniami stawów oraz kręgosłupa. Jestem fizjoterapeutą i dyrektorem medycznym CRS Clinic. Nasz zespół ortopedów, neurochirurgów i fizjoterapeutów specjalizuje się w nieoperacyjnym leczeniu bólu i schorzeń ortopedycznych. W tych materiałach w imieniu całego zespołu dzielę się wiedzą i naszym doświadczeniem, aby mogli Państwo lepiej zrozumieć, jak konkretnie możemy Wam pomóc. Bardzo wiele osób obawia się blokady kolana. Skąd wzięła się jej zła sława w Polsce? Ponad 20 lat temu, gdy pracowałem z wyczynowymi sportowcami, często spotykałem się z pacjentami, u których wykonywano serię zastrzyków bez dokładnej diagnozy i pomysłu na długofalowe leczenie. Zawodnicy, często pod presją trenerów i lekarzy, otrzymywali iniekcje nawet kilkanaście razy w krótkich odstępach czasu, co prowadziło do stopniowej dewastacji stawów kolanowych. Ale tam, wtedy liczył się tylko krótkoterminowy efekt pozbycia się bólu. Taki schemat leczenia szybko przeniósł się też na zwykłych pacjentów i w tamtym czasie popularne stało się hasło sterydy albo operacja, a ten trudny wybór należał do pacjenta. Dodatkowo techniki zabiegowe w obrębie kolana były znacznie mniej zaawansowane niż obecnie, więc wyniki operacji często były mocno rozczarowujące. W efekcie powstała opinia, że kolano leczy się słabo i najlepiej trzymać lekarzy z daleka od tego stawu. Podejście do leczenia stawów ograniczało się niemal wyłącznie do blokad, ponieważ poziom wiedzy merytorycznej, medycznej, możliwości techniczne i dostęp do badań naukowych były wtedy znacznie, znacznie niższe. Lekarze rzadko diagnozowali przyczyny bólu, a steryd stosowany nieprawidłowo stał się symbolem łatwego leczenia, które w praktyce mogło pacjentowi zaszkodzić. Dzisiaj wiemy, że steryd sam w sobie nie jest złym lekarstwem. Kluczem jest właściwe podanie właściwej dawki, branie pod uwagę przeciwwskazań oraz pomysł na długoterminowe leczenie choroby. Na szczęście medycyna i metody rehabilitacji zrobiły ogromny krok naprzód, dzięki czemu blokada kolana może być dzisiaj bezpiecznym i skutecznym elementem kompleksowego leczenia.
Na początek najważniejsze. Blokada to nie jest żaden radykalny, drastyczny zabieg. To precyzyjna iniekcja, czyli wstrzyknięcie leku bezpośrednio do stawu, która ma na celu bardzo szybkie zmniejszenie bólu i stanu zapalnego. W praktyce blokada kolana oznacza często natychmiastową ulgę, czasami już w kilka godzin po zabiegu. Nie znaczy to, że jest to magiczne rozwiązanie na każdy problem, ale w odpowiednich sytuacjach, po rozważeniu plusów i minusów, warto ją zastosować. Blokadę zawsze wykonuje się pod kontrolą USG. To bardzo ważne, bo dzięki temu dokładnie widać, gdzie trafia igła i możemy mieć stuprocentową pewność, że lek zostanie podany dokładnie tam, gdzie trzeba. Nie działamy na wyczucie, nie szukamy w ciemno. Ultrasonografia daje nam po prostu możliwość precyzyjnego dotarcia do konkretnego miejsca. Najczęściej w blokadzie stosujemy preparaty sterydowe, czyli leki przeciwzapalne o bardzo silnym i szybkim działaniu. Wbrew obiegowej opinii jest to substancja, która zmniejsza ból i nie uszkadza stawu. Sterydy to po prostu klasyczne leki, które od lat wykorzystywane są w leczeniu stanów zapalnych w ortopedii i nie tylko w ortopedii. Ich skuteczność jest bardzo wysoka. To właśnie dlatego w ostrych stanach bólowych, gdzie nie pomaga fizjoterapia czy farmakologia doustna, blokada może być naprawdę przełomem. Ale stosowanie leków sterydowych ma swoje ograniczenia, przeciwwskazania, które nie mogą być zignorowane przez lekarza. Czy każdy pacjent może dostać steryd? Oczywiście nie. Są przeciwwskazania, o których trzeba wiedzieć. Należą do nich m.in. niekontrolowana cukrzyca, nadciśnienie, aktywne zakażenie, infekcja w obrębie skóry w miejscu wkłucia, choroby nowotworowe lub niektóre choroby reumatyczne w fazie zaostrzenia. Także pacjenci z zaburzeniami krzepnięcia lub przyjmujący leki przeciwzakrzepowe muszą być oceniani indywidualnie. Ale to właśnie dlatego przed każdą blokadą dokładnie analizujemy historię medyczną pacjenta i wykonujemy badanie USG, żeby mieć pewność, że taki zabieg będzie dla niego bezpieczny. I uwaga najważniejsze. Lek sterydowy nie może być podawany często, bo wtedy rzeczywiście może mieć destrukcyjny wpływ na tkanki. Przyjmuje się, że jedno lub dwa podania sterydu z zachowaniem odpowiedniej przerwy jest dla pacjenta bezpieczne.
Jeśli z jakichś względów nie można podać sterydu, są inne możliwości, które również działają przeciwzapalnie i przeciwbólowo. Lekarz może wykonać zastrzyk z preparatem kwasu hialuronowego. To substancja, która działa ochronnie na chrząstkę i poprawia ślizg w stawie. Można zastosować iniekcję osocza bogatopłytkowego, czyli tzw. PRP, które pobudza procesy regeneracyjne. Można zastosować iniekcję kiomedinę, nowego preparatu opartego na karboksylometylochitozanie, który w badaniach naukowych wykazuje lepsze efekty niż kwasy hialuronowe. Ale trzeba powiedzieć, że w ostrych, silnych bólach związanych ze stanem zapalnym to właśnie steryd prawdopodobnie zadziała najszybciej i najskuteczniej, ale jego czas działania będzie z reguły krótki, od kilku do kilkunastu tygodni. Dlatego nie trzeba się go bać, ale trzeba go stosować z rozsądkiem i we właściwym momencie leczenia. Pacjenci często pytają, czy taka blokada zniszczy staw. To jest mit. Prawidłowo wykonana blokada, podana raz lub dwa razy w określonym czasie, nie powinna spowodować żadnych uszkodzeń tkanek. Oczywiście nie jest to rozwiązanie do stosowania co miesiąc przez lata, ale jako interwencja w trudnym momencie, przy dużym bólu, jest bezpieczna i skuteczna. Efekty działania blokady są różne. U niektórych poprawa następuje już po kilku godzinach, u innych po jednym, dwóch dniach. Działanie sterydu utrzymuje się zazwyczaj od kilku do kilkunastu tygodni, w zależności od przyczyny bólu i kondycji stawu. Czasem to wystarcza, by przełamać tak zwane błędne koło bólu i napięcia mięśniowego. Z reguły potrzebne jest oczywiście dalsze leczenie, ale ono nastąpi już z dużo lepszego punktu wyjścia. Wiemy, że słowo blokada budzi emocje wśród pacjentów. Brzmi jak coś groźnego i radykalnego, ale w rzeczywistości to po prostu codzienne narzędzie w rękach ortopedy. Narzędzie, które w rękach doświadczonego specjalisty potrafi przynieść ulgę i rozpocząć proces zdrowienia. Kluczem jest odpowiednia kwalifikacja, precyzja wykonania i zrozumienie, że to nie jest koniec leczenia, ale jego ważny etap. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Jeśli ten materiał był dla Was pomocny, zasubskrybujcie nasz kanał i sprawdźcie inne filmy, w których mówimy o nowoczesnych metodach leczenia bólu stawów i nieoperacyjnym podejściu do ortopedii. Do zobaczenia.